Siemano widzowie, ja jestem Przemo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale.
Czyli którym kanale?
Mm. Ja obecnie sobie jem to fifi ogólnie. W sumie w końcu mam święto, no to chyba mogę. W ogóle wykorzystałem sobie drugi raz kody Cyber Monday. Um, więc znowu dostałem sto gemów za free. Więc na plus. Ja zerknę sobie, czy ten live jest. Mm. Jest. Dobra, to wbijam do samego siebie. Łuki jest, siema, siema. Co to jest? No dobra, nieważne. To w takim razie, skoro mamy znowu nowy update, o, pada śnieg, co będzie na to najlepszym przykładem. Ala mi wybrała tego skina, takiego latającego mister Beasta. Więc spokojnie. Ja sobie tylko mniej więcej tak podgłośnię. Dźwięk sobie się... O.
A ja robię Spidermana. Mhm.
Jest Alicja, gra sobie jakąś grę na Robloxie.
Bo ja kocham Roblox.
Więc niech se gra. Wam pokażę na szybko. Hmm. To jest emotka akurat zwykła. Na szybko Stumble Passa wam pokażę. Rudolf the Rizzler nosem. Kurde. Obróć się, bro. Mogę to było obrócić? Czy, czy, czy nie bardzo? Chyba nie mogę. Dobra, trudno. W takim razie dalej. Piruetę mogę wam później pokazać na mapie. Tak teraz będą wyglądać paczki. Te. Waikiki Christmas jakiś oczywiście nie będę tego miał. Christmas. Ale jest taka emotka. No ta paczka. I takie kroczki. Tylko oczywiście nie umiem tego. Obrazem jest e, każdego te kroki ogólnie fajne są. To jest skin Chloe, czyli jakby elfka. Jakby spoko. Ja, ja i tak. A, dobra, to akurat mogę mieć. Tego już raczej nie będę miał. No, te prezenciki też są fajne. No i tego skina nie będę miał, a też jest nawet spoko. Epicki Święty Mikołaj.
Tego też nie będę miała, to jest fajne takie, takie grożenie tym, jak to się nazywa, takim jakby tą pałką, tą ruską jakby. Gear Cracker to też jest spoko skin. Taki złoty dziadek do orzechów. Freezing to co, że, mi, że jakby noga mi utknęła w lodzie i zamarzłem, spoko. I kolejna e, mityczna, e, nie wiem, to jest animacja, czy to jest e, emotka, nie wiem, nie, nie, nie pamiętam, nie pytajcie się mnie, nie pamiętam po kolorach, czy to ten. E, no, fajne, fajne. Dalej, kolejny skin, którego nie będę miał, a jest naprawdę spoko. Frozen Zephyr, czyli ten epicki, jak jest Zephyr, ten taki e, kamienny z fioletowymi dodatkami, to ten jest taki lodowy i jest moim zdaniem lepszy. Gold Jet, czyli jakby kroki złota, taka droga ze złota się robi. I na koniec Gold Face, czyli taki skin jakby z... Nie wiem, nie kumam tego skina, moim zdaniem powinien być legendarny max. Nie jest jakiś super. No i tutaj te jakieś e, niespodzianki. Dodatkowe nagrody. Wydarzenia się tak prezentują. I właśnie jedno sobie zagram, mianowicie to zagram. Oczywiście z-, fajnie było, jakbym mógł z wami, więc zapraszam serdecznie. I zobaczmy, co się dzieje na czacie. O, Keron się ma. No, zawsze jakiś świąteczny update musi być, a, po, a potem dojdzie jeszcze tak, yy, taki do tego takie, taka bananowa rzecz, że będzie można zdo-, zdobywać, na przykład możesz zdobyć dziesięć tysięcy żetonów zdolności za banany. Nie, ja ci nie będę mówił, bo to, no to, to sam zobacz, bo ja też do końca nie wiem, nie? A jakoś to tak będzie wyglądać. Jeszcze będzie fajnie, nie? No. O, jesteście panowie, to lecimy. A zaraz sobie skina zmienię.
Ej, nie zmieniaj się skina.
Patrzeć się gra zaczęła. Nie, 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 czemu nie? A i zaraz zakręcimy tym kołem Glassy. Bo on też może być dobry. Kurde. Ich wywaliło, czy co? A nie, są tylko w przeciwnym teamie oczywiście. Super. A to nie powinno być tak, że jak są moimi znajomymi, to będą ze mną? Kurde, no.
No, patrzcie to. O, wszedłem tym bananem, spoko. O, jest, let's go. Jeszcze jeden typo. Mm. Uf, dobra. Uratowany. Rzucam takiego o ładnego banana. A teraz sobie znikam moją niewidką na dziesiątym poziomie, którą tak się jaram, mimo że mamy już z miesiąc. Kurde, nie trafiłem w tego typa. A chciałem, dobra, teraz sobie zniknę. Jest, polecę tu, elo. Tam. Jeszcze tam to zebrać? Dobra. A, Kerona wywaliło, okej. Bo Łuki tam był, widziałem. Dobra, w sumie, ale za dużo nie gada, bo się na gierce skupiła, to ja zaraz słuchawki nałożę i będziecie mnie lepiej słyszeć.
No nie, no Przemek.
Bo słyszę, że jestem cicho strasznie.
Zwykle, jak zwykle.
A jak jestem cicho, to jest bieda straszna. No i tak cię będzie, ale trochę słychać.
Chcę ci było wyraźnie się słychać.
Okej. Dobra. Nie. Czy ja spadłem pierwszy? Myślałem, że ja ostatni spadłem, to już chciałem sobie te wszystkie rzeczy ogarniać, nie? Odradzamy. Mordę. O, to znowu odpada, gratulacje. Odradzanka. Odradzanku w sensie. Benene. Taki metal banana. Mordo, co ty odwalasz? Co, co ty odwalasz? A potem się dziwić, że nam typy w składzie odpadają. Jak odwalają taką manianę, nie? Ale nie doszedłem. Teraz też nie doszedłem. Pyk, pyk. O kurde.
Mm, zleciałem. Dobra, zostało dwóch typów z naszego teamu i się udało przejść. Dobra.
Odpadł, no trudno. Okej, mam nadzieję, że mnie teraz słychać. Okej, słyszałem, słychać mnie fajnie. Więc lecimy. Oj, klikałem cały czas dwa zamiast tego. Chcę tam temu typowi dorzucić tego banana. I ogólnie sorry, jak, jak słychać, jak ja mlaszczę. To, to fifi, no ale bywa. Jakby ja, ja nie umiem ten, tak, że tak powiem, powstrzymywać tego za bardzo. Ale będę się starał, będę się starał, żeby nie było, nie? Bro! Co to odwalasz? Co? Jak, jak ta ściana już była na dole. Dziwne. I ta ściana już chyba była na dole wtedy, czekajcie. Nie wiem. O. Lepiej. Hmm. Na razie bym chciał to pograć, bo będę zdobywał te rzeczy wszystkie. Wiesz, o co chodzi, nie? Dobra, let's go. Wlatujemy na kolejny level. Yes! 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 Dobra, mamy osiem koła tego. Więc można coś polepszać. Mógłbym to w sumie na przykład albo niewidkę. Mm. Lepszę tarczę dwa razy. Moim zdaniem to będzie sensowniejsze. Mm.
Wstawię, wstawię dwa razy czas odnowienia, to wtedy będę mógł tym spamić. Bo mi bardziej zależy na tym, żeby się bronić, co nie? No, dobra. To jest lepiej. Więc się panowie zapraszam. Panie też, jeśli są jakieś. O, ma to kokselo. A, nie będziecie. Dobra, trudno. To siema. No, Łuki ma pancza na czternastym levelu. A ja go nie mam i co? Macie piłkę? Nie macie. Jestem chyba najbliżej w takim razie. Tak w sumie.